Witajcie, witajcie, witajcie! No to następny filmik na tym moim drugim kanale, skromniejszym troszeczkę na razie. W celu pogaduszki. <clears throat> Czyli bez, mu bez muzyki. Ale mam taką koszulkę Atlantis, że jak będę powtarzał zagranie do utworu Shedelsów, Atlantis chyba się na temat Atlantydy chyba, chyba Atlantis, no to będzie mi bardzo pasowała ta koszulka. Najprawdopodobniej. A natomiast słuchajcie, jakbyście, o, przepraszam, przepraszam, byli gotowi porozmawiać czy posłuchać na temat, że w moich ostatnich latach tu, gdzie przychodzi mi żyć, mieszkać, to dzieją się bardzo niepokojące rzeczy. Ale ja chcę samokryty- samokrytycznie, to był tylko wstęp, nawiązanie, a jakie bym widział w sobie, w sobie, powiedzmy, ułomności, prawda, wady ludzkie, że coś może nie do końca <laughs> takiego w pełni zdrowego, to powiem tak, żeby samokrytycznie. To zainicjuję w, tak, w formie takiego pytania, takiego pytania. Czy macie coś takiego czasem, <laughs> co wam utrudnia życie? No, mo, może nie macie, obyście nie mieli może, no po co utrudnia, utrudnień nam jeszcze więcej trzeba. Że coś położycie <laughs> gdzieś i nie możecie tego odnaleźć. A i często i, no i zdarza się, że jakby, jakby specjalnie <laughs> sami sobie nie zdają sprawy, tak schowacie, że po, żeby potem nie móc odnaleźć. No bo miało być samokrytycznie, to mówię, e, powiem, że ułożyłem taki wierszyk. E, tak schowałem. <laughs> e, widzicie, i zapomniałem, zamiast sobie zapisać to, e, ale może przypomnę, końcówka ma być, e, a <laughs> teraz wlazłem i, zna, i znalazłem. <laughs> Teraz wlazłem i znalazłem, a wcale nie musiało być w jakimś innym pomieszczeniu, żebym musiał wejść czy wleźć, tylko czasem dosłownie pod ręką, a, ale tak schowane, że, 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 że jak sobie przypomnę, to będzie w opisie, dobrze? Pod filmikiem, ten wierszyk cały, krótki wierszyk. Ale tak schowane, że dosłownie, <laughs> no, czasem sporo czasu nie znajdę, a niekiedy się uda.
Eee, no to chyba na ten temat miał być ten, ten, ten filmik. Ja sobie na spokojnie przypomnę, to będzie, będzie dobrze napisany. <laughs> Na, na, napisany. Eee, także słuchajcie, no pozdrawiam was. Muzyka, muzyka będzie, bo na tym głównym swoim kanale to, to bym nie chciał za dużo gadać, tylko przekazywać wszystko tak jak nutki od serca, same wyrażą uczucia ludzkie, gitara. A tutaj pomyślałem, że czasami się wymienię jakimiś spostrzeżeniami. Na pewno to dobrze, jeżeli są samo, samo, jeżeli są skromne i samokrytyczne, a nie przypisujące bez przerwy komuś, komuś jakieś wady czy złe zachowania albo czyny. No to jest niecałe pięć minutek rozmówki i będziemy na pewno grać na gitarze, o ile przyjdzie ciągle na tym świecie być i żyć. Także trzymajcie się jak najlepiej. Dzięki za wszelkie komentarzyki. Co tam uważacie? Czy macie coś takiego, <laughs> czy takiego nie macie? Podejrzewam, że nie, że nie macie, przynajmniej w nadmiernym stopniu. I oby wszyscy byli <laughs> całkowicie zdrowi i dobrze się czujący. I nie gubili <laughs> rzeczy. To, to, to na razie.